Cześć. Cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie troszeczkę inny odcinek, ponieważ chciałbym przeprowadzić pewien test. Tak, jeszcze na survivalu nie zdobyłem oto tej posiadłości. Tak, i dzisiaj, słuchajcie, jak widzicie, mam tylko jeden pasek zapełniony itemami. Mam zerowy level i po tym odcinku dowiemy się, jaki lód możemy znaleźć w tej posiadłości oraz zobaczymy, ile na przykład poziomów będziemy mogli zdobyć. Jednocześnie, słuchajcie, mam bardzo, bardzo pro set, więc nic mnie nie powinno zabić, ale jednocześnie powalczymy sobie z tymi duszkami, które, słuchajcie, zostały dodane do Minecrafta, a ja jeszcze z nimi nie walczyłem. Tak, mamy Minecrafta 1.11, w końcu jest aktualizacja i zapraszam was do filmu tego, który pojawił się na ekranie, jeśli jeszcze nie wiecie, co zostało dodane. No, i tyle tak naprawdę. Słuchajcie, lecimy w takim razie. Zapewne wiecie, jak to wszystko wygląda. To jest oczywiście generowana nowa struktura w Minecraft. I słuchajcie, dobra, mamy creepery. I zobaczymy, co my tu możemy w sumie zdobyć. Jak wyglądają luty w tych skrzynkach. Tylko żeby się tu nie zgubić. No cześć, ziomki. Okej, one są bardzo szybkie, zobaczcie. Doganiają nas, jak normalnie biegniemy, więc naprawdę pro. O, i dropią emeraldy. No, szczerze mówiąc, o tym nie wiedziałem, ale <laughs> warto się dokształcić, Roxu. Dobra, pochodnia. Oś ty gnojku. Ja ci dam strzałę. Ja ci dam. No, niestety mam taki proset albo stety, żeby nie zginąć. Okej, dobra, jak widzicie, mam też kwiatki. Możemy je też sobie zebrać, aby zobaczyć później pod koniec, jak to wygląda z tym wszystkim. No dobra, okej, fajnie, dzięki. Oczywiście bardzo dużo również drewna, tak, które możemy sobie... O, dynie, patrzcie. Nice. Wow, to jest fajne. O? Dość sporo tego tu jest. No ale dobra, chyba nie będziemy zbierać takich dyni. Dyń. Trochę ich tutaj jest, mi bardziej zależy na itemach, które możemy znaleźć. O, melony! Które możemy znaleźć na przykład w skrzynkach. A to ciekawe. Dobra, okej. Lecimy dalej. Więc mamy już dwa pokoje za sobą. I zobaczymy, co tu jeszcze jest. Kolejny pokój, w którym, uwaga, mamy wełnę, tak? Tak, wełnę. Zastanawiam się, po co ta wełna tutaj jest, słuchajcie. No ale jeśli ktoś cierpi na deficyt wełny, a rzeczywiście mu się przyda, no to jak najbardziej może sobie taką wełnę zabrać. Całkiem spoko rzecz, trochę tego tutaj jest. Myślę, że tak mógłby się z tego uzbierać. No dobra, chodźmy dalej. Wiecie co, ja tu postawię pochodnie, bo zaraz mi się zacznie coś tu respić. A to?
To jest chyba farma grzybów, wiecie? No nie, no jak to ma działać jako farma grzybów? Czekajcie, no nie wiem kompletnie co to jest, po prostu woda. I jak widzicie drzewko. W tym drzewku nic nie ma, nie? Żadnej skrzynki w środku? Nie. Okej, nie, nic niestety nie ma. Kurde. Dobra, lecimy dalej. A! O, kurde, jednak mnie biją te skubańce. Tu widziałem kolejnego. No jak na razie wszystkich mamy tych samych, że tak powiem, wrogów. No nie, no, no nie, no, no nie, no. Wow, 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 wow. Ziomki, easy. Easy, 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 easy. Dobra, trzeba coś zjeść. Żeby nam się tutaj zdrówko napełniło, a ty, pajączku, spadaj. O, ładnie. Tak, taki łuk mi się podoba. Dobra, zobaczmy, co mamy w kolejnym pomieszczeniu. Słuchajcie, może macie jakieś propozycje na nazwy tych pomieszczeń? Na przykład jak się na... Oa! <laughs> Jak byście nazwali na przykład to pomieszczenie? Będziemy spróbować nazywać te pomieszczenia z każdym kolejnym pokojem. To wygląda jak jakaś świątynia, widzicie? A przynajmniej tak mi się wydaje. Jeśli macie własną propozycję, to możecie napisać świątynia, myślnik, własna propozycja. Bo czemu nie? Dobra, okej. Zobaczymy, co jest kolejne pomieszczenie, chyba jest tam. Aha, no tutaj powinno być łatwo. To może być magazyn, według mnie. I to chyba jest magazyn. I czy coś w tych skrzyniach znajdziemy? A no zaraz sprawdzimy, ale najpierw creeper. Padaj. Dobra, mam cię. Zaraz zobaczymy, czy coś w tych skrzyniach można znaleźć, bo wydaje mi się, że może być z tym krucho. Mamy już szósty poziom, więc nieźle. Ale powiem wam, że dacie radę na lajcie. Myślę, że to jakiś nowy item, jakaś siekierka czy coś. Że dacie radę, to chyba sprawdzałem po prawej. Na lajcie wejść tutaj z żelazną zbroją i rozgromić po prostu wszystko. Skrzynki też nie są takie tanie do zrobienia, więc myślę, że również możecie sobie te skrzynki zabrać. Bo czemu nie? Czy coś jeszcze znajdziemy na przykład na górze? Nie, same kwiatki. Okej, czyli tutaj nic nie ma. Wiem, że jest ukryty chyba jakiś pokój. Ale to... O, okej, to są cele. Przynajmniej taka jest moja propozycja. I myślę, że inaczej tego nazwać się wręcz nie da. Oczywiście może być to jakieś więzienie czy coś w tym stylu. Ale nie inaczej. Cauldron. Tak, po angielsku. Zapomniałem nazwy po polsku, ale również bardzo przydatna rzecz, bo troszkę żelaza to nas będzie kosztować. A możemy sobie wykopać taki cauldron, to był kocioł. Tak, kocioł. I bez problemu go sobie zabrać. Fajna rzecz. O, zobaczcie, więc mamy już dwa kotły. Trzy kotły? Wow, naprawdę nieźle. I tu pewnie będzie czwarty. Jasne. Czy coś pod tymi dywanami jest? Niestety nie, a szkoda. Mógłby być taki patent jak w Iglo. Sami wiecie, jak to wyglądało. Ale niestety czegoś takiego tutaj nie ma. Czy tam jest jakieś kolejne pomieszczenie? Tak, tam jest jakieś kolejne pomieszczenie, do którego się teraz udamy.
To wygląda jak, słuchajcie, jakieś biuro. Jadalnia czy coś takiego. Jak słyszycie wiercenie w ścianie, to wybaczcie, ale mój sąsiad jest dziwny i wierci już trzeci dzień. Nie rozumiem, co można wiercić trzeci dzień. Hello neighbor. O, tutaj mamy po raz kolejny świątynię i zastanawiam się, czy może coś w tym posągu jest w środku. Chociaż wątpię. Raczej nie. Raczej nie. Nie, no nie ma sensu rozwalać, ale również wełna może się przydać. No dobra, zbieramy te punkty expa, bo trochę jeszcze przed nami drogi jest. To nie jest takie małe, wiecie? O kurde, a co to jest? Co to za budynek? To wygląda może, nie wiem, jakaś mównica, czy pasowanie na jakiegoś żołnierza, czy coś w tym żołnierza, wojownika? Nie mam pojęcia, za banerem nic nie ma. Ale możecie podsyłać propozycje nazwy tego pokoju, bo naprawdę nie mam pojęcia. W ogóle dziękuję wam również za ciekawy odzew pod ostatnim materiałem Minecraft w słoikach. Napisaliście bardzo, bardzo dużo komentarzy z tymi sucharami. Bardzo przyjemnie mi się je czytało. Więc... O, zobaczcie! No nieźle. Złota, diamentowa motyka. Boże, najgorszy loot ever, nie? Chociaż no to przyda się, no nie warto crafcić, ale pewnie się przyda. Nie oszukujmy się. Czy coś w tych skrzynkach znajdziemy? O kurde. Chociaż jedna mogłaby być z jakimś lootem, co? Ale niestety chyba nie, więc myślę, że nie ma sensu tego sprawdzać, ale wiecie co, ja jestem uparty, więc sprawdzę i tak wszystkie. Nie, to chyba nic nie ma. Dobra, pewnie jakąś ominąłem. To znowu możemy nazwać magazynem. No bo jak żeby inaczej, jak mamy tutaj jakieś skrzynki, ewentualnie spiżarnią, czy coś w ten deseń, ale inne nazwy mi nie przychodzą do głowy. Więc niestety tutaj nic nie ma. Nie wiem, czy wiecie, ale respi się wybrana ilość tych mobów, tych ziomków, więc nie ma ich nieskończenie wiele. Wiecie co? Ja muszę troszeczkę zcheatować i wziąć sobie torcze, pochodnie, bo chcę wam po prostu wszystko zaprezentować. Myślę, że możemy zamienić to i wywalić jabłuszka, bo trochę tych pochodni będziemy potrzebować. Dobrze wiecie, że to ja i tak te itemki sobie, tą zbroję zcheatowałem. Aha, tutaj po raz kolejny mam jakiś gabinet, jak widzicie, więc znowu to samo. Powtarzają się te pokoje. I to w sumie nie dziwota, bo to jest dość spory ta cała posiadłość. Ale wiecie co? Wydaje mi się, że jednak coś ominęliśmy. O, toporek.
Zwyczajny. Szkoda, że nie jest jakiś zenchantowany czy coś w tym stylu. Dobrze, tu byliśmy, tu byliśmy. Ten pokój? Nie wiem, jak nazwać ten pokój. W ogóle nie mam pojęcia, też możecie napisać. To są po prostu farmy. Wiecie co? Tak... Nie, myślałem, że tutaj jest jakiś zamurowany pokój, bo to byłoby rzeczywiście fajne, gdyby jakieś pokoje były w grze zamurowane w tym mansion, posiadłość po angielsku. Dobra, myślałem, że tam zombie jest. Nie, chyba jednak niczego nie ominęliśmy, chociaż tak, ominęliśmy. Tutaj mamy farmę grzybków, zwróćcie uwagę. No, to jest farma grzybków. Aha, fajnie, jest piętrowa? Oż ty. Nie wiem, czy jest piętrowa, ale zaraz się przekonam, może tam jest jakaś skrzynia ukryta. Nie, niestety nie, po prostu jakiś daszek, bez sensu, daszek w pokoju. What the fuck. No ale przynajmniej mamy grzybki, z których możemy oczywiście zrobić sobie zupkę. No jak widzicie, nie mogę już tych itemów zbierać, bo mam ich dość sporo. Wełnę, Boże, ile tego tu można zebrać, tego wszystkiego. Płytę? Skąd ja mam płytę z tej skrzynki? No dobra, więc tak czy siak mamy grzybka, więc wiem, że możemy tu zebrać grzybka. Pusta skrzynka. Kurde. Why? O! Co to jest, słuchajcie? Co to jest? What? To jest, słuchajcie, jakaś cela, ale taka dla VIPa, nie? Aha. Okej, mamy kolejny cauldron. Zobaczcie, mam miecz Umbry. <laughs> No i tutaj nic więcej nie znajdziemy. To ciekawe. W tym pokoju to pomieszczenie pierwszy raz widzę. No ale dobrze, chodźmy dalej. Wiem, że nie wszystkie, słuchajcie, te posiadłości wyglądają tak samo. Więc tak naprawdę moglibyśmy sobie później zrobić jeszcze jedną taką przechadzkę i prawdopodobnie odkrylibyśmy zupełnie inne pokoje. Jeśli chcecie taki materiał, żebym pokazał wam w jednym filmie wszystkie pokoje, to zapraszam do ewentualnie oceny albo komentarza. Preferuję ocenę. <laughs> Bo można to bardzo łatwym sposobem zrobić, po prostu przywołujemy wszystkie pokoje blokiem struktur. No dobra, zobaczmy, co tutaj dalej znajdziemy. Tutaj mam drugie piętro. I? Serio, Roxu? Serio drugie piętro? Nie zauważyliśmy w ogóle. Łóżko. Szkoda, że nie prawdziwe łóżka. Tutaj mamy chyba kominek. To jest chyba kominek, więc po prostu nazwę to pokojem gościnnym albo sypialnią. Bo nie mam żadnej innej nazwy na to cudo. No dobra.
Kolejny pokój. O god. O! Tutaj trochę was więcej jest. Ale punch. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Nie zauważyłem go, tak się wtopił. No nie! Zabiłem go! To jest ten koleś, który te magiczne sztuczki robi. No serio? Mam nadzieję, że będzie jeszcze jeden. Bo ja po to tutaj przyszedłem, wiecie? <laughs> Ja cię kręcę. Ale fail. No dobrze. Zapewne wiecie, co to jest. To jest totem nieśmiertelności. Jak zginiemy, dostajemy drugie życie, więc bardzo fajna rzecz. Kurde, no te duszki by tu były. Ja cię kręcę, ale lipa. Co to jest? Właśnie, to jest świątynia jakiegoś kota. Nie wiem, takiego kota w Minecrafcie chyba nie ma, żeby miał zielone oczy, ale możecie napisać, bo swoją drogą sam w sumie nie wiem. Kot zbudowany z wełny. Jak nazwę to pomieszczenie? Nie wiem, jakieś pomieszczenie ku czci. Kolejna świątynia, nie ma pojęcia. Czy coś na tym kocie znajdziemy na jego górze tutaj? Nie, a szkoda, a szkoda. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj są jeszcze za pomieszczenia. Jest! Patrzcie! Ha! Tutaj ma te spirity, te małe duszki, które... Wow! Co tu jest grane? Ja to już widziałem na filmach innych, ale... Czekajcie, pokażcie mi to jeszcze raz. What the fuck? Jakie cudo, nie? Świetnie. Dobra, ziomek, w takim razie ja cię zabiję, bo chcę twój totem. Jaki ty szybki jesteś. Mocny i mocny naprawdę. Dobra, mamy drugi totem, który się niestety, jak widzicie, nie stakuje. Więc to też pewne utrudnienie, ale to dobrze, żeby tych totemów nie było nie wiadomo ile. God, jakie mośki, nie? No, padaj, co ty, nieśmiertelny jesteś? Dobra, padł. Co my mamy w tym pomieszczeniu? <laughs> Spadaj. Szczerze mówiąc chyba nic. To jakie to jest pomieszczenie, jakieś pomieszczenie spotkań, może... Nie wiem, może główny gabinet szefa, jak widzicie tutaj jest biurko. I kilka stołów, może jakieś... Nie wiem, słuchajcie, jakieś pomieszczenie właśnie dla spotkań, coś w tym stylu. Jakaś taka hala. Dobra. Lecimy dalej, mamy 10. level, więc całkiem ciekawie. Tutaj byliśmy, więc się wracamy. Ten sufit jest fajnie zrobiony, podoba mi się. Ha. No dobra, sprawdźmy, co jeszcze znajdziemy w tej świątyni. Co to jest? Oż ty, cwaniaku. Co te strzały się odbijają tak? Co to za pomieszczenie, słuchajcie?
O, tam coś jest. To jakiś wychodek jest? Szafa? Dziwaczne, nie? Takie bez większego sensu. Ale sprawdźmy na tą drabinkę. Tu powinna być jakaś skrzynka albo łóżko. Tak, łóżko wiedziałem, że będzie. Skrzynka. Wow, patrzcie, kolejny loot. Golden Apple. To niestety nie jest koks. Apple. <laughs> Koks jabłko. Tylko zwykłe. Chlebek, melony, gunpowder, wheat. Mamy też płytę. No i linę, tak? No całkiem fajnie, nie będziemy tego zbierać. Wszystko macie na ekranie, jaki tutaj loot możemy znaleźć, ale spodziewałem się większych kokosów, typu może nawet jakieś enchantowane zbroje, czy coś w ten deseń, ale... Wow, jeszcze jedno piętro, zaraz tam wejdziemy. Ale powiem wam, że takie rzeczy prędzej znajdziemy w endzie niż tutaj. No już, no już, dobrze, wiem, że mnie nie lubicie, nie wiem za co, Holender, co ja wam zrobiłem. Może dlatego, że wam kradnę itemy. Ale przynajmniej siekierek możemy trochę nazbierać. Dobra, zanim tam wejdziemy, pod koniec, zobaczymy, co znajduje się jeszcze tutaj. Wow, patrzcie, to jest jakaś mapa, to jest jakieś pomieszczenie, wiecie, planowanie i tak dalej, jakaś strategia. Cuda niewidy, śledzą mnie. No, papa, papa, papa. Dobra, dzięki. Ile mamy emeraldów? 26, słuchajcie, to jest niezły loot. Poza tym mamy tutaj również też książki. Półki z książkami, więc to naprawdę jest fajna rzecz. Dywany bez większej... O nie, o nie. O nie. Trafić was z łuku to jest naprawdę wyczyn. Dobra, mamy kolejny totem, więc zobaczcie, mamy już 3 totemy z takiej jednej willi, więc podejrzewam, że ten loot może zostać zmieniony, bo jest to zbyt op. Chociaż wille są bardzo trudne do znalezienia. Wille są naprawdę bardzo trudne do znalezienia w Minecrafcie. Zaraz wam coś pokażę. Tak. No, ty jeszcze. Cholera, zwiałeś mi, gnojku. I kolejne książki, które na pewno się przydadzą. Co to lata? Co to chodzi? Jakiś pająk. Dobra, wywalmy to. Mamy 3 totemy, super rzecz. Tam nie ma żadnej skrzynki na górze? Nie widzę. O! Skubany lata i mnie wkurza, no. Irytujesz mnie, mały. Dobra, padłeś. Jest nowa komenda w Minecrafcie 1.10, która nazywa się Locate, która brzmi raczej Locate. Jeśli chcecie znaleźć taką willę, bierzecie Locate Mansion. Locate, czekajcie, bo chyba coś zrąbałem. Locate Z dużej, <laughs> dobra. I zobaczcie, jest na 23 tysięcznej kratce, więc no dość daleko od miejsca spawnu. I znaleźć taką posiadłość jest naprawdę całkiem ciężko. Więc powodzenia. A ja tymczasem uciekam do kolejnych pomieszczeń, bo chyba jeszcze tam coś jest, słuchajcie. Tutaj był jakiś toporek, więc toporek mi się teraz akurat przyda. Czy tutaj jeszcze coś znajdziemy? Tak, tutaj jeszcze coś jest, jak widzicie. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie, które jest chyba pokojem również jakimś sypialnianym, czy... Sam nie wiem, jak to do końca nazwać. No. Dobra, coś takiego. Dość nudny pokoik. Tutaj, kurde, co to jakiś ring jest, czy jak? Cholera. No już wiem, że mam totemy, ale... No tu. Cholera. O nie, znowu ty. Ciebie muszę zabić. Hono tu, dobra, mam cię. I zobaczcie, mamy już czwarty totem. No, szczerze mówiąc, według mnie jest to zbyt op. Zbyt op, ponieważ mamy 4 totemy, które już pozwalają nam uniknąć śmierci 4 razy. Więc myślę, że to zostanie zmienione i po prostu będzie pewien loot, wybrany procent takiego dropu z moba. Bo jest to po prostu za łatwe. No dobrze. Enderman, tak. O, dzięki, ziomuś. No w nogi dalej. Dobra, mam cię. Perełkę jeszcze zdobyłem. I zobaczcie, kolejna skrzynka z lutem. No dość sporo tego gunpowdera, 17 aż. Dwa wiaderka. No, tak to się prezentuje, jak widzicie. A, 17 tu też nie było, ja miałem to w tym, w inwentory. No ale dobrze. Spoko rzecz. Okej, lecimy sobie dalej. Tam na górze już chyba nic nie ma. Tam jest dach, zobaczcie, możemy sobie zrobić wyjście na dach. I tam zaraz pójdziemy, czyli do najwyższego piętra. I zaraz zobaczymy, co tam, słuchajcie, znajdziemy. Okej, dobra. Lecimy, musimy stąd wyjść. Tam nie chcę wchodzić, bo raczej tutaj nic nie znajdziemy, zobaczcie. Po prostu jakiś dziwaczny ring. A, idziemy sobie tutaj. Tutaj nie byłem. To jest kolejny jakiś, jak widzicie, stół. Tutaj jeszcze jeden z obrusem nawet. I też nic ciekawego. Nie wiem, jak to nazwać, nie mam pojęcia. Tutaj mamy kolejny pokój gościnny albo sypialnię, jak kto woli. Cześć. O, a tutaj jeszcze nie byliśmy. Tu mamy jakieś skrzynki. Cholera.
Okej. Tutaj mamy jakieś półki z książkami, więc to bym nazwał po prostu czytelnią. Jeśli macie swoje propozycje, to piszcie, ale chyba to jest najlepsze określenie na taki pokój. I możemy sobie polecieć dalej. I chyba tu już byłby koniec, bo my poszliśmy najpierw w lewo. Tak, w lewo, jeśli patrzymy z tej perspektywy i obeszliśmy cały w sumie dookoła, cały budynek. Tak, byliśmy tutaj, <laughs> wszędzie już byliśmy, wszystko już rozwaliliśmy, więc lecimy na najwyższe piętro. Zobaczymy, co znajdziemy właśnie tam. Myślę, że będzie coś fajnego, może jakiś najlepszy lód. Gdzie było to wejście, słuchajcie? Tutaj. Okej, schody. Pomieszczenie ze schodami, które jak widzicie możemy sobie wejść pod schody. Nic ciekawego, czyli po prostu klatka schodowa. Okej, zobaczcie. Nice. Aha, coś się zbagowało. I jesteśmy. Cześć! No i co my tu znajdziemy? Nie mówcie, że tylko ten jeden pokój, bo będę zawiedziony. Przecież ja już w tym pokoju byłem. Poważnie? Specjalnie chciałem, żeby wysadzić, żebym zobaczył, czy coś tu jeszcze jest. Ale no niezbyt. To chyba wszystko, czego możemy się spodziewać po tej willi. Ale wiem, że jeszcze może być ukryty jeden pokój, który może nawet jest tutaj. What? Tak, to jest to pomieszczenie. Zaraz zobaczymy, co się znajduje w tej skrzynce. No i kolejny lód, który nie jest zbyt, jak widzicie, bogaty, więc najlepszą rzeczą z tego wszystkiego to są emeraldy, totemy i ewentualnie jakieś narzędzia diamentowe, może jakiś miecz znajdziecie, jeśli wam się uda. Cauldron to też bardzo fajna rzecz, którą możemy znaleźć w mansion, posiadłości. I oczywiście jeśli ktoś cierpi na deficyt chociażby pumpkinów, czy też melonów, albo dopiero co szuka nasion do swojej farmy, no to jak najbardziej może sobie zdobyć z takiej posiadłości takie rzeczy. No i to byłoby, słuchajcie, na tyle. Nie będziemy przedłużać tego materiału, bo trwa już on wystarczająco długo, więc nie ma co szaleć. A, krówka! Boże, ja mam jakiegoś pecha ostatnio w celowaniu. Tam jeszcze gdzieś się znajduje, z tego co wiem, domek wiedźm, bo widziałem z daleka. Ale już nie będziemy tam chodzić. No dobrze, dziękuję wam za obejrzenie tego luźnego materiału i sam chciałem się przekonać, co możemy znaleźć właśnie w takiej posiadłości. Grałem na poziomie normal i jak widzicie, był to dla mnie pikuś. No oczywiście miałem taką zbroję, że nie miałem prawa zginąć.
Nawet pewnie jakbym się bardzo postarał. Ale tak czy inaczej, myślę, że było ciekawie. Okej, dobra. W takim razie dzięki za oglądanie. Game Mode. I do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Może dzisiaj pojawi się jeszcze jakiś custom map. Nie jestem pewien. Zobaczymy, jak uda mi się wyrobić. O, widzicie, tutaj macie domek wiedźmy. Ha, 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 ha. Cześć! A ty jesteś jeszcze biedniejsza od tamtych ziomeczków. Na razie.